W miesiącu lutym Miejski Dom Kultury w Lubaniu rozpoczyna nowy cykl spotkań zatytułowany Najciekawsze dawne budynki i budowle Lubania. Raz na 2 miesiące lokalni historycy będą przedstawiali historię wybranego budynku bądź budowli, która na co dzień funkcjonuje w Lubaniu bądź z krajobrazu miasta zniknęła.
Pierwsze spotkanie poświęcone będzie historii Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu. Będzie można poznać bogatą, bogatą historię na przestrzeni lat budynku przy ulicy Tadeusza Kościuszki 4. Będzie można poznać, w jaki sposób budynek Miejskiego Domu Kultury był rozbudowywany, jak rozrastał się na przestrzeni lat i co tutaj konkretnego, jakie działania prowadzone były, nim został ten budynek przeznaczony do użytku jako instytucja kultury w naszym mieście. Nasi lokalni historycy Janusz Kulczycki ze Stowarzyszenia Miłośników Górnych Łużyc oraz Piotr Kucznir ze Stowarzyszenia Zamek Czocha zaprezentują bogatą historię właśnie budynku Miejskiego Domu Kultury. Oczywiście towarzyszyć temu będzie wystawa archiwalnych zdjęć oraz pamiątek związanych z budynkiem Miejskiego Domu Kultury. Serdecznie zapraszam.
Kiedy zrodziły się zainteresowania Lubaniem i jego historią?
Moje zainteresowania historią Lubania zrodziły się już bardzo dawno temu, a to wszystko się wiązało z tym, że mieszkałem od lat 60. w centrum Lubania. Wtedy moi rodzice zamieszkali w pierwszym budynku, który został postawiony w rynku, Rynek 16, to był taki obiekt, i obok były jeszcze surowe tereny. Tam przed wojną stały kamienice, które w czasie wojny ucierpiały i ja pamiętam, jak jako młody uczeń szkoły podstawowej nr 5, zamiast chodzić na lekcje, przyglądałem się pracom budowlanym, gdzie stawiano pierwsze powojenne budynki w mieście. W tych dołach, w tych fundamentach wyciągaliśmy niesamowite po Niemcach zostały rzeczy. Z piwnic wyciągaliśmy, nie wiem, jakieś stare żelazka, bagnety, monety. Praktycznie wszyscy moi koledzy zbierali po niemieckie fanty. Ja miałem tego bardzo dużo. Pamiętam, z bratem miałem cały pokój zawalony po niemieckimi różnymi przedwojennymi rzeczami. Nas to bardzo to wciągnęło i tak to zostało. Tak to zostało i później praktycznie dokonywałem tylko selekcji. Te gorsze rzeczy gdzieś się pozbywałem, wymieniałem. <clears throat> I przyszedł taki okres w moim życiu, to gdzieś były lata chyba od początku lat 80., gdzie podjąłem decyzję, że zacznę się specjalizować, ale w kolekcjonowaniu kart pocztowych. Wpadła mi wtedy w rękę jedna pocztówka bardzo ciekawa, która przedstawiała pewien nieistniejący już fragment miasta i mnie to bardzo zaciekawiło, gdzie jest to dawne miasto. Okazało się, że Że dzięki pocztówkom to miasto przedwojenne, ten piękny przedwojenny Lubań zacząłem odkrywać. Także dzisiaj moja kolekcja kart pocztowych liczy już prawie 3000 egzemplarzy i to są wszystkie kartki oryginalne, każda inna, także niesamowita kolekcja, jeżeli chodzi o miasto Lubań.
No tak, ale wiemy, że zbiory to nie tylko widokówki, tak?
Oczywiście.
Właśnie. Czy zbiory obejmują tylko w takim razie miasto Lubań, czy skoncentrowali się też na regionie, czy jak to u Ciebie jest? Czy tylko Lubań, czy jeszcze zbiory, kartki, zbiory z innego regionu Górnych Łużyc, a może Dolny Śląsk?
Oczywiście nie tylko kartki, ponieważ w międzyczasie w moje ręce wpadały różne przedmioty związane z historią Lubania. W latach 90., całe lata 90. To jest okres moich wyjazdów za kartkami po całych Niemczech. Tam wtedy odbywały się różnego rodzaju takie giełdy starości, ale nawet giełdy specjalistyczne, giełdy kart pocztowych, takie jak Börsen, Handelskarten. I ja wtedy z kolegami tutaj z Polski, z Jeleniej Góry, co dwa, co trzy tygodnie odwiedzałem największe giełdy niemieckie, Frankfurt, Monachium, Berlin, Drezno i tam nabywałem kartki lubańskie, ale ponieważ kart było bardzo dużo i pojawiały się bardzo ciekawe kartki z okolic, to również zbierałem kartki związane tutaj powiedzmy z tym naszym terenem. Także oczywiście głównie Lubań, ale również miejscowości dzisiejszego powiatu lubańskiego. Także mam bardzo ciekawe,
Szerokie kompendium tego terenu.
jak najbardziej i też mam bardzo ciekawe kartki z tych wszystkich wiosek, miejscowości, bardzo nawet małych, które wokół Lubania leżą. Ale oczywiście nie tylko kartki, jak powiedziałem, bo zbieram praktycznie wszystko, co wiąże się z miastem, a więc i grafikę, i obrazy, i butelki po lubańskim piwie, winie, alkoholach, likierach,
I z tego co wiem, cegła z cegielni.
cegły, beczki, monety. Tu mam na przykład dzisiaj przyniosłem bardzo wiele monet i medali lubańskich, między innymi Bractwa Strzeleckie, które Państwu pokażę też przy naszej pierwszej wystawie, która tutaj będzie już niedługo, ale również znaczki, które były stemplowane w Lubaniu, gazety przedwojenne, których mam też bardzo bogaty zbiór.
No widzimy część Twojego zbioru, tak? Tutaj.
Tego mam bardzo, bardzo dużo. Kufle, tutaj też przyniosłem pokazać kilka takich cenniejszych rzeczy, które mam w swoich zbiorach. Na przykład, tak bardzo szybko, bardzo cenna filiżanka z Królewskiej Huty manufaktury porcelany z około 1830 roku z przepięknie namalowanym widokiem Lubania ówczesnego od strony zachodniej. No między innymi
I to będziemy mogli zobaczyć oczywiście na wystawie, którą zapraszamy, wiadomo.
oczywiście to wszystko pokażę, jak będzie.
Tak. A najciekawsze dla Ciebie miejsce w Lubaniu związane z historią, I jakaś historia o Lubaniu, która Ci trafiła do Twojej wiadomości. Jest coś takiego? Jakie to najciekawsze miejsce? Jaka historia najciekawsza?
Tych miejsc jest bardzo wiele, ale na przykład jedno, no to dla mnie chyba najciekawszym miejscem to jest Kamienna Góra z jej tajemnicami.
A jedno.
Kamienna Góra jako miejsce dawnych spotkań, miejsce w ogóle, gdzie pierwsze bractwa lubańskie się organizowały.
Czyli jednak.
Tam na górze, jak przypomnę, wybudowane było schronisko, później było zamienione na hotel, a tam też była siedziba Bractwa Strzeleckiego. Miejsce Kamienna Góra z całą tą okolicą i z tajemnicami, które kryją się do dnia dzisiejszego pod Kamienną Górą, czyli ze sztolniami, które tam się znajdują. Także na pewno jakbym miał wybierać, to Kamienna Góra z całą swoją historią.
Aha, jasne. Czyli to jest ten jeden miejsce i ta historia związana z tym konkretnym miejscem. W moich zbiorach Janusza Kulczyckiego brakuje jeszcze.
Na pewno bardzo wiele eksponatów, bo to nie jest tak, że już wszystko udało mi się zebrać. Ja całe życie szukam.
A o czym marzy Janusz Kulczycki? Jeszcze.
Marzę chyba jednak o pocztówkach, ponieważ jest to główny przedmiot moich zainteresowań i zawsze marzy się o tej najstarszej pocztówce, o tej najciekawszej. Zresztą wydaje mi się, że już docieram do tych najrzadszych zbiorów. Zresztą w ostatnim wydaniu Ziemi Lubańskiej jest mój artykuł o pierwszej kartce pocztowej Lubania, ale zawsze najbardziej mnie fascynowała pocztówka, jej historia, z jej treścią, bo oczywiście zawsze z tyłu jest jakaś informacja o życiu. Także jeżeli już, to kartki pocztowe, te pierwsze kartki XIX-wieczne, które zawsze poszukuję i zawsze mnie można zaskoczyć, bo tych kart jeszcze jest na pewno wiele tutaj nie znaleźć.
Widzowie Lubania, telewidzowie Lubania i ci, którzy przyjdą na wystawę do Miejskiego Domu Kultury, co będą mogli na tej wystawie w Galerii Foyer nowo otwartej zobaczyć? Króciutko, żeby ich zachęcić, cóż będziemy mogli tutaj zobaczyć?
No, chciałbym wszystkim pokazać kilkanaście nieznanych widoków Lubańskiego Domu Kultury. To jest bardzo ciekawy obiekt z roku 1848. Tutaj mieściła się siedziba gildy, czyli takiego bractwa strzeleckiego, strzelców miejskich i mieszczańskich. Obiekt, który miał bardzo ciekawą historię. Później dobudowano tą wielką salę balową. Także też przy okazji Państwu pokażę inne sale w Lubaniu, jakie w tym czasie były, bo ta oczywiście jest dzisiaj największa, ale takich sal było bardzo, bardzo wiele. Powiem nawet, że około 10, to jest bardzo <laughs> ciekawe. Także przy okazji pokażę właśnie te nieznane zdjęcia z dawnego Lubania, ale również pokażę też medale strzeleckie, jakie wówczas, oczywiście z tym obiektem jak najbardziej, które były nadawane dla mistrzów, dla tych, którzy tutaj w strzelaniu byli najlepsi, ale były również medale pamiątkowe związane z różnymi rocznicami.
Związane są z tym oto miejscem, prawda?
Także już dzisiaj Państwa zapraszam na to spotkanie, które będzie w lutym chyba, to pierwsze, 12 lutego.
12 lutego.
I później być może Powiemy o następnych obiektach, które w Lubaniu warte są przypomnienia.
Dziękuję Ci, Janusz, za miły wywiad, miłą rozmowę, a ja Państwa bardzo serdecznie zapraszam. 12 luty, godzina 17, Miejski Dom Kultury w Lubaniu, Galeria Foyer. Warto przyjść, warto zobaczyć nową odsłonę starego Lubania i w nowej odsłonie Galerii Foyer. Zapraszam serdecznie.